sto siedemdziesiąt jeden dni minęło od ostatniego skoku w zawodach, od Planicy. Można powiedzieć, że sto siedemdziesiąt jeden dni minęło, a nie zmienia się nic. Kamil Stoch wciąż na szczycie.
No bo były to sto siedemdziesiąt jeden dni bardzo, bardzo ciężkiej pracy, e, którą, którą realizowaliśmy. Realizowaliśmy program treningowy. No, mieliśmy tylko dwa dni, dwa dni przerwy po sezonie i, i tak naprawdę kontynuowaliśmy to, co, to, co zaczęliśmy dwa lata temu z trenerem.
Kamilu, tęskniłeś? Dzisiaj znowu tłum widzów, dzisiaj ta adrenalina, zawody po tym okresie ciężkiej pracy na siłowni. To jest nagroda dla skoczka, taki powrót do skakania o stawkę?
Owszem, no zawody to jest takie, takie trochę nasze święto, e, bo przygotowujemy się po to, żeby startować w zawodach i żeby robić to, co uwielbiamy, e, już przy kibicach i przy, przy takiej, takiej podniosłej atmosferze. E, no i bardzo przyjemnie dzisiaj było. Cieszę się, że było tyle, e, tyle kibiców na, na widowni i, i ta atmosfera była naprawdę no, taka, jak być powinna.
Żartowaliśmy, że tutaj na treningach i kwalifikacjach przed letnimi zawodami Grand Prix jest więcej ludzi niż zimą na Pucharze Świata w Norwegii, Szwecji czy gdzieś. Niesamowite.
No owszem, no to, to tylko pokazuje, jak popularne są skoki narciarskie i, e, i jak ta dyscyplina po prostu ewoluuje z roku na rok. E, no i cieszę się, że, że jednak to zainteresowanie nie maleje, a nawet, nawet powiedziałbym wzrasta.
Spora wasza w tym zasługa i zasługa waszej ciężkiej pracy. Stefan Horngacher dziś na konferencji prasowej powiedział: moje chłopaki wakacji nie miały. Z ręką na sercu, ile od tego ostatniego skoku w Planicy miałeś dni bez treningu?
Mm. <laughs> Nie mam pojęcia, nie liczyłem tych dni, bo malutko.
Dużo, mało?
Tak jak mówię, było po samej Planicy, były dwa dni, dwa dni przerwy, żeby dojść do siebie po zawodach, a później był co drugi dzień był na siłowni trening wspólnie, a te dni pomiędzy siłowniami mieliśmy indywidualne treningi.
Trudno jest to znieść?
No, można się przyzwyczaić, ale no nie jest łatwo. Czasami nie jest łatwo.
Stefan mówi, że przekonał was, że to jest ten moment, kiedy trzeba trenować. Dlaczego zaraz po Planicy, kiedy inni mówią, jedziemy na wakacje, polscy skoczkowie mówią, idziemy na siłownię?
Mam nadzieję, że dowiecie się zimą.
Mamy taką nadzieję. To jest wasz sekret. Dobrze, Kamilu, powiedz mi dzisiaj trzy skoki oddane, jakie ocenisz?
To były trzy naprawdę solidne skoki na dobrym poziomie. Na takim poziomie uważam, na jakim jeszcze, jeszcze nie, nie startowałem, nie zaczynałem lata nigdy. I cieszę się, że mam już tak, tak dobrą bazę przygotowaną na ten moment, bo dzięki temu będę mógł po prostu dalej pracować i jeszcze te umiejętności podnosić. No i zrobię wszystko, żeby ten weekend był, był taki solidny, jak chodzi o moje, moje skoki, a później Dzięki temu, mam nadzieję, umożliwi mi to realizację dalszych celów.
Obiecuję, że z tymi pytaniami zmierzam do końca, ale powiedziałeś o, o tym, że to był bardzo solidny, najlepsze otwarcie twoje lata, bo tobie to lato w poprzednich latach do szczęścia, do tego, żeby sobie potwierdzić, jestem w dobrej formie, przed zimą nie było potrzebne, tak chyba do końca.
Mhm.
Jak, jak traktujesz letnie Grand Prix?
Mhm. Czy no, każde zawody, w których startuję, traktuję poważnie i nie ma znaczenia, czy to są Mistrzostwa Świata, czy to jest letnia Grand Prix, czy to są Mistrzostwa Polski, bo każdy skok jest tak naprawdę ważny i e, każdy skok, dobry skok i długi skok, no, przynosi mi tyle samosatysfakcji. E, wierzcie mi, że no, nie ma nic miłego w tym, żeby jechać po prostu więcej niż lecieć. <laughs> Zdecydowanie lepiej jest po prostu dłużej lecieć niż jechać. Um, No i, i chcę też po prostu e, trzymać się blisko czołówki i też mieć możliwość rywalizacji, bo, a, bo tym samym po prostu też podnoszę swoje, swoje umiejętności.
Łukasz Kruczek powiedział, że ty sobie w głowie ułożyłeś, że gonisz perfekcyjny skok, który to w skokach narciarskich nie istnieje i tak oto masz ciągłą motywację do tego, żeby być lepszym. Czy to jest prawda?
Aż tak dosadnie bym tego nie ujął, ale owszem, no, cały czas chcę się rozwijać, cały czas chcę te skoki udoskonalać i, i zawsze znajduję sobie coś, co mogę zrobić lepiej.
Ostatnie moje pytanie. Jutro drużynówka w składzie, wiemy to już od Stefana Horngachera, Maciej Kot, Dawid Kubacki, Kamil Stoch na zmianie trzeciej i Piotr Żyła na zmianie ostatniej.
Mhm.
Piotr Żyła skaczący dzisiaj świetnie.
Mhm.
Zaskoczenie, bo ty chyba przyzwyczaiłeś się do tego, że kończysz, że zamykasz.
Nie, nie, to nie jest żadne zaskoczenie. Zresztą e, cieszę się, że, że właśnie odkąd przyszedł Stefan Horngacher, no jest dużo rotacji w, właśnie w naszej drużynie, że każdy ma szansę poczuć się e, jako lider zespołu i też każdy ma szansę e, znaleźć się trochę w innej sytuacji. Dzięki temu e, no, nikt nie, nie może chodzić cały czas z głową uniesioną w chmurach, tylko, tylko powinien, e, powinien cały czas ciężko pracować. A uważam, że Piotrek w ostatnich dwóch miesiącach, e, jak go widziałem, pracy, którą wykonał i skokami, które pokazywał, no zasłużył sobie na to, żeby jechać jako ostatni i, i kończyć tą naszą drużynę.
Dziękuję, liczę jutro na piękne emocje. Trzymamy za was kciuki, cała Wisła trzyma, cała Polska trzyma. Wraca sezon skoków, cieszymy się bardzo. Dziękujemy, tyle Kamil Stoch.
Dziękuję.